Witam, witam, tutaj Nocny Kondor, a to jest kolejny odcinek Zew Monolitu Ukryte Ścieżki. Dzisiaj będziemy uwalniać ducha, ale zacznijmy od jednej rzeczy, czyli zdobędziemy dobry karabin potrzebny nam do tej misji. W sumie nie musimy tego robić, ale ja zawsze wolę z lepszym uzbrojeniem pójść na taką grupę ludzi. W sumie nawet nie wiem, ilu tam będzie dokładnie. A z tego co wiem, to trochę ich będzie ochraniało tego ducha. No dobra, idziemy tędy. Jak widać, tutaj monolitowcy się zbierają, nie wiadomo w jakim celu. Dobra, idziemy teraz w prawo. Tutaj te P D A cały czas leżą, jak widać. Nikt nie ukradł. Kradną to, co nie trzeba, a zostawiają to, co jest ten niepotrzebne mi. Dobrze, jak widać tutaj nasz kolega, bardzo fajny karabin, Mahon. I po prostu będziemy musieli go sobie zdobyć po cichu. Ups. To nie ja zrobiłem. Dobrze, weźmiemy to. Kombinezon jest do kitu, to nie bierzemy. Jak widać, mamy bardzo dobry karabin. Dodatkowo z celownikiem optycznym. Później go naprawimy, bo jak widać jest w kiepskim stanie. O, nawet w lepszym jest niż myślałem. No wcześniej jak sprawdzałem, czy będziemy przyjaciółmi, jak go zabiję, to zawsze mi się trafił w bardzo kiepskim stanie. Jak widać, jak użyjemy noża, to będzie w bardzo dobrym stanie, czyli używajcie zawsze noża, jak będziecie chcieli jakąś broń zdobyć, jak to widać, zdradzając naszych kolegów. Jak widać, nadal jesteśmy z nimi przyjaciółmi. Dobrze, zeskoczymy tam. Dużo nie powinniśmy stracić życia. Tutaj ciała snorków. No dobra. Ogólnie taki plan misji sobie wziąłem, wymyśliłem, żeby ich obtoczyć i jedyne co musimy zrobić, to taką malutką misję samobójczą przeskoczyć przez te anomalie, bo normalnie nie można tutaj przejść, a wtedy ich łatwo można obejść fajnie. Zobaczymy, ile mamy życia. No, powinniśmy przeżyć. Najgorsze to, że nie mamy żadnej apteczki. No dobrze, jesteśmy już. Hmm. Nie za ciekawie, muszę przyznać. Ale jak widać, broń jest bardzo dobra, czyli opłaca się ją zdobyć. Dobrze, zobaczymy teraz nasz artefakt dusza, który przywraca niby dużo życia. Zobaczymy, w jakim stopniu nam będzie przywracać. Hmm. Tutaj zrobimy krótkie cięcie i zobaczymy się potem, jak przywrócę już maksimum życia.
Dobrze, jak widać wracam po krótkim cięciu. Cięciu i jak widać mamy już całe życie. Zdejmiemy teraz duszę. Czyli jak widać opłaca się nosić nawet, nie wiem, kilka dusz, choć w sumie pewnie nie będziemy nigdy mieli do tego dostępu. Dobrze, już wykrywa przeciwników, jak widać. Spróbujmy ich po cichu załatwić w sumie, kiedy mamy okazję jeszcze. No co jest, nie mogę w nich trafić. <gasps> Granat. Dobrze, już po jednym. Dobrze, spróbujmy na ten murek wskoczyć, a jak widać nam to nie idzie zbyt dobrze. Do mnie to oni na pewno nie strzelają, czy jak widać są jakieś mutanty w okolicy. Nawet słychać zażenane świnie. Dobrze, tutaj musimy przejść. Jak widać kontroler gdzieś tu jest jeszcze dodatkowo. O, tutaj się skrył. Musimy się schować. Kurde, musimy tego kontrolera załatwić, bo nam tutaj obraz rozmywa, jak widać. Dobrze, amunicja. Dobrze, niby jeden przeciwnik, tylko gdzie? To jest pytanie. Dwóch. O, wow, granat. Dobra. Jak mówiłem, przyda nam się broń, bo oni nas prawie nie trafiają. No.
Tutaj anomalia obok nas. No dobra, został tylko jeden do załatwienia. <gasps> Ledwo co nam się udało. Dobra, miejmy nadzieję, że któryś z nich będzie miał chociaż amunicję. Co ja gadam, amunicję, apteczkę. Nic nie ma tutaj niebezpiecznego wokół. Dobra, idziemy. To dziwne, był ten kontroler, bo był taki typowy ekran rozmazany i go nie ma. Pewnie gdzieś tutaj chodzi w pobliżu. Jak widać, już ducha wykryliśmy. No dobra. Założymy na chwilę duszę i zrobię lekkie cięcie, żeby zapisać grę. Bo duch musi przeżyć.
Chłopaki, pomóżcie, zaraz będzie po mnie.
Dobrze, pomożemy ci spokojnie. Dobrze, widzimy się za chwilę. Dobrze, jesteśmy po krótkim cięciu, teraz porozmawiamy z duchem. Dobrze. To idź, może od ciebie coś ciekawego można kupić. Dobra, w sumie kupimy jedzenie, bo zawsze nam jego brakuje. No dobra, możesz iść. Puszczam cię. Zbugowałeś się, czy co? To idziemy? Ja mam ciebie prowadzić, czy ty mnie w końcu? Bo role się odwróciły, jak widać. Dobra, idź. Przodem lepiej. Choć wiem, że musisz przeżyć, czyli będzie kiepsko, jak zginiesz w sumie. No idź, idź, nie krępuj się. No co ty robisz? Zawracasz? Przecież tutaj już byłeś. Jak widać, masz fajną broń, ale z tego szkoda, że cię nie mogę zabić na tym momencie gry. Może kiedyś będę mógł cię zabić, to w sumie, bo mi się bardzo podoba twoja broń. Hm, myślałem, że wyrzuciłeś. Bo to tak wyglądało na początku. Dobra, to jest nic nie warte. Dobrze, prowadź nas, duchu.
No, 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 no. Jak widać, zona nam funduje cały czas fajne krzyki w tle. To jest chyba przedszkole, jeżeli nawet jak dobrze pamiętam. W sumie nawet tak wygląda, taka brama i tym podobne. Zobaczymy jak wewnątrz. No dobra, no wchodź do środka. Chcę sprawdzić, na ile jest celny ten karabin. Zawsze mnie zastanawiało, kto dorzucał węgla czy tam drewna do tych ognisk. Cały czas one się palą bez przerwy. Dobrze, dokąd ja cię tutaj muszę odeskortować? Będziesz chodził teraz... O, jak widać mamy zadanie wykonane. Czy musieliśmy go do tego budynku odeskortować? Hmm, tak jak myślałem, to jest przedszkole jakieś. Bo widać w sumie po szafeczkach. No, nawet widać konik jakiś. Dobra, porozmawiajmy z tobą. Hmm, czyli jak widać, doktorek i duch wierzą, że jest jakieś urządzenie, którą mną kieruje. Coś w stylu mózgozwęglacza, coś z pierwszej części gry, coś takiego, że znajduje się w sarkofagu. Teraz musimy porozmawiać z doktorkiem, może nam wyjaśni, o co chodzi dokładnie. Ale teraz wrócimy. Hmm, co jest, że nie mogę wskoczyć, dobra. Nie. <gasps> Jakim cudem ona mnie... Myślałem, że jakoś jak ją... Hmm. Czyli jak widać, nie da się tak łatwo ominąć anomalii. No ale tak się przynajmniej można przeskakiwać, jak widać. Zawsze nasz bohater potrafi skakać na gigantyczne odległości. Dobra, tutaj już są nasi. A teraz musimy pogadać z doktorkiem tylko. I doktorek nam wszystko wyjaśni na daną chwilę. Hmm, czyżbym słyszał jakieś snorki? Jak widać, tutaj monolitowcy przyszli na miejsce Mahona. Lub byli wcześniej, ja po prostu ich nie zauważyłem.
Hmm, trzeba przyznać, że bardzo dobry karabin. Jak na taką odległość załatwia snorki. Tylko miejmy nadzieję, że w końcu spotkamy jakiegoś handlarza, z którym będziemy mogli ten handlować, bo z taką ilością amunicji to ja długo nie pociągnę. Muszę nosić cały zestaw broni, żeby mieć cały czas jakąś amunicję. Dobra, tutaj biegniemy jak zawsze. Będziemy wchodzić pomału, jak słychać, niby gigant nadal się bije. Dobrze, tutaj jest doktorek, a kto to strzelał? W sumie teraz nie będziemy sobie tę głowę zaprzątać. Pogadamy z doktorkiem. Hmm, dostałem może ten, jakąś recepturę. Hmm, dobra. W sumie, czyli teraz jakie mamy zadanie? Zamelduj się u Harona. Dobrze, to będziemy teraz wracać do Harona, jak widać. Masz coś ciekawego na sprzedaż? Nie, jak widać. Dobra, to będziemy powoli wracać. Dobra, tutaj obok tych anomalii. Hmm. Dobra, tędy, tędy. Jak widać, bardzo opłacało się założyć te dwa artefakty, co mało mi dodały bardzo dużo wytrzymałości. Teraz dosłownie mogę biegać bez przerwy. Dosłownie cały czas biegnę, można powiedzieć. Jak widać, tutaj niby gigant się bije, a tutaj mnie mini szczurki próbują zabić. A nie ma sensu na nie marnować amunicji. No dobra, widzimy się w sarkofagu. Dobrze, jesteśmy w drodze do sarkofagu. Jeszcze chciałem zobaczyć, jaka to jest dokładnie co do artefaktów. Dobrze, tutaj jest o, no, kryształowy kryształ, kryształowy kolec, świecidełko mamy, to mamy, nie mamy błysku i jeżo, jeżowiec. Hmm. Receptury. Właściwie dostaliśmy jakoś od tego korale prababki.
Korale prababki. No dobrze, czyli korale babci musimy zdobyć w sumie. I wtedy będziemy mogli... Nie, to nie jest to. Wtedy będziemy mogli... Co to jest? A dobra, to jest ta amunicja. Będziemy mogli zrobić bardzo dobry artefakt z tego, co widziałem. Bo w końcu będę musiał ogarnąć te receptury transmutacji, które są w tym modzie dodane. Okej, znowu głupio, że biegam. Stracę całe życie, znowu będę przy Charonie musiał sobie poczekać i zregenerować wszystko duszą. Jak widać, ktoś do nas strzela, nawet nie zauważyłem kto. Tak przybiegłem, bo mówiłem, że to nasi tutaj. Jak widać, Chimera nie chce nam dać spokoju. Dobra, na trzy cztery się odwrócimy. No i załatwiono. Dobra. Promieniowanie. Dopiero co je zbiłem. Dosłownie zbijałem jakieś pięć minut, żeby zbić za pomocą artefaktów. Teraz na nowo się napromieniowałem niestety. I tak cały czas biegnę, biegnę do przodu. Nie zbaczając na te wszystkie rzeczy. I tutaj tych wszystkich wybiłem, z tego co pamiętam, czy nie? Czy oni znikli po prostu? Nie, no dobra, ja ich wybijałem tutaj. To wszystko to jest rozwiązane. Dlaczego tutaj nie ma ich? No dobra, widzimy się w sarkofagu. Dobrze, jesteśmy już w sarkofagu. Będziemy szli powoli do Charona. Zobaczyć, co on takiego ma dla nas ważnego. A w sumie włączę latarkę, będzie wszystko lepiej widoczne. To jest bardzo właśnie ciekawe. Zabiliśmy niby Mahona, tam innych też monolitowców, a wszyscy nadal są na zielono. Pamiętam, w podstawce zabiło się nawet jednego, jak nikt nie widział, to i tak ten. Byli alarmowani inni o tym, inni o tym i po prostu byliśmy już wrogami. Jeden sposób to było też nie beczki wybuchowej i jej wysadzanie obok jakiegoś typa. W ten sposób tak pamiętam.
Dobrze, schowamy już broń. Miejmy nadzieję, że nie dam nam kazania, jak to zwykle Charon.
Приветствую тебя, новый боец в наших рядах. Ты встал на путь истины.
Czyli jednak dał nam to kazanie.
Теперь ты с нами, да пребудет с тобой сила монолита. Позволь мне тебе дать несколько наставлений. Всегда почитай старших, не употребляй спиртное, не заводи дружбы с неверными, изнуряй себя постом и молитвами.
Dobra, dobra.
Харон! Харон! Нашу базу на Припяти захватили.
Czyli widać, to się zbugował skrypt, bo nadal Mahon prosi o pomoc, bo jego bazę zajęli.
Понял тебя. Подожди, ничего пока не предпринимай. Дождись помощи.
A Mahon już dawno nie żyje.
Я пришлю тебе человека, да пребудет с тобой великий монолит.
Dzięki mnie. No dobrze. Mm, widać teraz zwrot akcji, jak widać Charon każe nam zabić ducha. No dobrze, i zobaczymy, jak nam pójdzie to zadanie w następnym odcinku. Na daną chwilę już skończymy. Mówi do was Nocny Kondor i pozdrawiam i dodam, że zachęcam do udziału w konkursu, bo są ciekawe nagrody do wygrania. Do zobaczenia.